Dojrzewanie płciowe to bardzo zmienny okres. Albo przytuliłbyś cały świat, albo marzysz o tym, żeby zamknąć się w komórce i z nikim się nie widzieć. Pasja walczy z apatią, miłość ze złością, a ty z dorosłymi. Wydaje ci się, że w ogóle nic nie rozumieją. Okres dojrzewania płciowego ma swoje charakterystyczne cechy. Zacznijmy od psychologicznych. Nastolatkowie to już nie dzieci, ale jeszcze nie dorośli, chociaż sam myślisz o sobie jako dorosłym. W tym czasie dojrzewa nie tylko ciało, ale też mózg. Pojawia się własne zdanie, zasady i potrzeba wyćwiczenia silnej woli. Coraz bardziej doceniasz zdanie rówieśników albo osób nieco starszych, a mniej rodziców i nauczycieli. W tym też czasie pojawiają się dwa przeciwstawne pragnienia: być w grupie i się odizolować. To naturalne. Dojrzewanie płciowe to czas rozwoju talentów artystycznych. Małe dziecko też można nazwać utalentowanym, ale w nastoletnim wieku talenty prawdziwie się ujawniają. Oceniasz siebie, swoich znajomych i bliskich i nieznajomych, oceniasz czyjeś porażki i sukcesy. Właśnie tak rozwija się fantazja. Piszesz o tym wiersze, albo malujesz obrazy, tworzysz muzykę, albo piszesz opowiadania, a być może ozdabiasz graffiti dom sąsiadów. Właśnie w tym wieku tworzy się twórczy fundament. Tak było u wielu pisarzy i malarzy. W tym wieku zaczynamy patrzeć na obraz czy książkę nie tak zwyczajnie, tylko zastanawiamy się, o czym to jest. Uważniej przyglądamy się też sobie. Ciało się zmienia, bardzo szybko rosną organy i włosy. Takie szybkie przemiany fizjologiczne łatwo można wyjaśnić. Poziom hormonów się podnosi i układ hormonalny działa dużo intensywniej. Gruczoły potowe działają intensywniej, skóra na twarzy robi się tłusta, pojawia się pierwszy trądzik. Dziewczętom rosną piersi i biodra, pojawia się talia. Zaczynają się malować, pojawia się pierwsza menstruacja. A chłopcom rosną ręce, barki, plecy, organy płciowe, wąsy, a głos robi się niższy. Widoczne zmiany w wyglądzie i wnętrzu nie mogą pozostać niezauważone przez przyjaciół i kolegów z klasy.
Oh my!
Chłopcy i dziewczyny zaczynają patrzeć na siebie jak na płeć przeciwną, interesują się, żartują i flirtują.
Stop!
Nastoletni wiek to czas pierwszego zakochania, pierwszych randek, pierwszych róż i rozczarowań. Nastolatek raz jest jak załadowany pocisk, który zaraz wystrzeli, a raz jak leniwy kot, któremu nie chce się nic robić. Ktoś już dawno przeszedł przez to stadium i wspomina je z uśmiechem na twarzy, a kto inny przeżywa te zmiany właśnie teraz.
Jeżeli jesteś nastolatkiem i oglądasz to wideo, nie martw się. To pełen kontrastów i przemian niełatwy dla ciebie czas. Jeżeli jesteś dorosły i w swoim otoczeniu masz nastolatka, po prostu pozwól mu odnaleźć siebie, spróbować nowości i być sobą. Nie krytykuj, tylko podtrzymuj na duchu. Przecież czasami tak bardzo brakuje tego nastolatkom. A czego wam brakuje teraz w czasie dojrzewania, albo brakowało kiedyś, kiedy byliście nastolatkami? Dajcie znać w komentarzach, nie zapomnijcie o łapeczce w górę i o zasubskrybowaniu naszego kanału. Cześć!